Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Ja nazywam się Damian Chen, a w tym miejscu nagrywam filmiki z Chin Południowych w tematyce Państwa Środka.
You want to import products or services from China, but you don't know how to do it. Visit Smart China and don't worry, we can help you.
Proszę Państwa, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o marce Geely, o marce Lynk i jednym Europejczyku. Ale może od początku. Zacznijmy od Geely. Jest to jeden z największych producentów samochodowych na świecie, o którym prawdopodobnie nigdy nie słyszeliście, mimo że ich samochody cieszą się w Polsce ogromnym powodzeniem, no i oczywiście jeżdżą po polskich drogach. Przedsiębiorstwo Geely powstało w roku 1986. Na samym początku nie zajmowali się samochodami, produkowali głównie lodówki. Dopiero z czasem właściciel doszedł do wniosku, że segment motoryzacyjny to jest przyszłość. Zamarzył o swoim własnym aucie i zbudował pierwsze auto produkcji Geely, które okazało się totalną klapą. Nikt nie chciał tego kupić. Wściekły właściciel, to jest taka właśnie historia, która mówi, podobno prawdziwa, która mówi, że wściekły właściciel załamany tą klęską wziął walec drogowy i rozjechał nim ostatnie 100 sztuk. Po czym przebranżowili się na skutery. I może jeszcze dopowiem Państwu, że ten pierwszy samochód Geely, on w swoim założeniu, w wizji właściciela Geely miał być taką chińską klasą premium. No ale jak już wiemy, była to jedna wielka chińska klapa. W latach 90. jednak zawrócili ponownie do segmentu motoryzacyjnego i zmienili swój koncept, bowiem postawili na samochody przystępne cenowo dla chińskich obywateli i stosunkowo dobre jakościowo. Również wzięli się za produkcję minivanów i autobusów. I to wszystko powoli zaczynało się spinać i iść jakby w dobrym kierunku. Jak zapewne Państwo pamiętają, mimo że to już było parę lat temu, w roku 2008 mieliśmy bardzo poważny światowy kryzys ekonomiczny. Ja przeprowadziłem się do Chin w roku 2009 na początku marca i wtedy zdałem sobie sprawę z tego, że rzeczywiście świat stanowi obecnie globalną wioskę. Dlatego, że w Chinach, mimo że to się zaczęło w Stanach Zjednoczonych, przeszło później na Europę, w Chinach również czuło się te perturbacje, czuło się niepokój, było źle. Ale nie zmienia to faktu, że Chiny w tym okresie już od kilku lat były na fali silnego wzrostu gospodarczego, okresu, który nazywamy chińskim ekonomicznym Golden Age. Po prostu Chiny w tym okresie były bardzo silne gospodarczo. Państwo chińskie, chińskie firmy posiadały ogromne zasoby finansowe. I dlatego w roku 2010 nieznana światu marka produkująca takie sobie samochody Wykupiła już prawie 100-letnią europejską markę samochodową, firmę Volvo. Dlaczego do tego doszło? Mówi się, że koncern Volvo po prostu nie miał się dobrze. Był źle zarządzany przez Jankesów, bo wiemy kilka lat wstecz, że został wykupiony przez Forda za kwotę 6 miliardów dolarów. Kryzys ekonomiczny, o którym przed chwilą wspomniałem, uderzył poważnie w sektor motoryzacyjny w Stanach Zjednoczonych i Ford po prostu musiał się jakoś ratować. I w ten sposób doszło do zabawnego dealu. Mówię zabawnego, ponieważ tak jak przed chwilą powiedziałem, kupili ten koncern za 6 miliardów, a sprzedali Chińczykom za 1,8 miliarda American Dollars. W zeszłym roku mieliśmy już dziesięciolecie tego wykupu. 11 lat temu, dzisiaj mamy 2021, 11 lat temu Europa żegnała się z jedną z ulubionych marek, z marką Volvo, zakładając, że no tak jak to Polacy wiedzą doskonale z historii, gdy konkurencja was wykupuje, to nie po to, aby rozwijać, ale aby zamknąć. Także Europa żegnała się z Volvo, zakładając powtórkę historii Saaba, ale Chińczycy mieli na to inny pomysł. Zostawili fabryki w Europie, przyinwestowali w Volvo i marka Volvo dalej cieszy się od już 11 lat pod rządami Chińskiej Republiki Ludowej. Cieszy się w Europie ogromnym powodzeniem. Jakość tych samochodów nie ucierpiała na tym transferze. No i mają się fantastycznie. Zanudzam Was dzisiaj takim przydługim wstępem, opowiadając różne dziwne fakty na temat stajni Geely. Bowiem mam dzisiaj dla Was samochód, który pochodzi od marki Lynk. To zaraz do tego przejdę również. Dokładnie model 05, czyli Lynk 5, który, nie ukrywajmy, proszę Państwa, jest to chińskie Volvo.
Lynk, proszę Państwa, jest produkowane w super nowoczesnej fabryce Luqiao, w której to na jednej tej samej taśmie niemalże równocześnie budują samochody marki Lynk, budują Volvo bodajże XC40 na chiński rynek i jeszcze jedną markę, samochody Polestar. Jest to marka, która należała do Volvo i została przejęta razem z Volvo przez Geely. A taki zabieg jest możliwy dzięki opracowanej przez Geely oraz Volvo specjalnej modularnej platformie. Dzisiaj pokazuję Wam samochód od producenta Lynk. Lynk jest to nowa marka stworzona przez koncern Geely. Domyślam się jedynie, że pierwotne założenie było takie, że robimy oddzielny brand troszeczkę bardziej luksusowych samochodów sportowych, ale gdzieś tam na drodze pierwszych szkiców doszli do wniosku, ktoś tam poszedł po rozum do głowy i doszli do wniosku, że jednak musimy dać światu samochody SUV, ponieważ ten segment jest obecnie najbardziej pożądany. Ale designem jednak dość mocno nawiązują do segmentu sportowego. Lynk zostało założone w roku 2016. Rok później, w 2017, świat zobaczył ich pierwszy model Lynk One. Był to SUV kompaktowy, później mieliśmy Lynk dwójkę, SUV kompaktowy, trójka, wyjątkowo sedan sport, czwórka, znowu SUV kompaktowy, piątka. Ten model wyszedł w roku 2019, ale dokładnie dzisiaj prezentowany model pochodzi z roku 2020, bodajże z maja. Jest to wersja, która została nazwana Halo, <laughs> nie wiem dlaczego. I wyjątkowo jest to wersja, która ma napęd wyłącznie na przednią oś, dlatego że pozostałe, nawet chyba ten sedan, chociaż nie jestem pewien teraz, ma napęd 4x4. Także tutaj można powiedzieć, że jest taki troszeczkę minus, chociaż moim zdaniem na miasto mieszkamy tutaj w Zhongshan, na południu Chin, śniegu nie ma, deszcze sobie tak sobie padają, także wydaje mi się, że spokojnie wystarczy. Oni przeoszczędzili tutaj przy tym właśnie napędzie, który zostawili tylko na przednią oś, a pozostałe pieniądze zostały władowane, do czego za chwilę przejdziemy, do wyposażenia. Proszę Państwa, zanim przejdziemy do omówienia tego konkretnego modelu, może powiedzmy sobie jeszcze parę słów o cenie. Samochody ze stajni Lynk startują od 74 tysięcy złotych, patrząc aktualny przelicznik walutowy. 74 tysiące za złotówek. Za te pieniądze mamy sedana Lynk trójkę.
Górny przedział cenowy zamyka się w granicach 250 tysięcy chińskich juanów, czyli 140 chyba 6 czy 7 tysięcy złotych. Są to już najlepiej wyposażone SUV-y 4x4. Ten konkretny model kosztował właściciela w zeszłym roku 116 tysięcy złotych. Powiedzmy może parę słów o tym, jak samochód ten wygląda wewnątrz i na zewnątrz. Słuchajcie, ja mam wrażenie, że w zamyśle projektantów jednak grupą docelową, odbiorcami docelowymi są ludzie młodzi. Ale jak się okazuje na podstawie chociażby tego modelu, niekoniecznie, bowiem właścicielem tego samochodu jest facet, ma 45, może 50 lat, także już nie taka świeżynka, nauczyciel chińskiego liceum. I w tym miejscu mam do Was taką może nietypową prośbę. Jak możecie poświęcić parę sekund, to podziękujcie mu za to, że udostępnił nam dzisiaj ten samochód, dzięki czemu mogę Wam go dzisiaj zaprezentować. Założył on bowiem swój kanał na YouTube chyba z tydzień czy 2 tygodnie temu. Prawie że w ogóle na tym kanale nie ma wyświetleń, ja to doskonale rozumiem, bo początki na YouTube są trudne. Także jeżeli moglibyście wejść, nawet go zasubskrybować, mimo że prawdopodobnie content nie jest dla Was, jakieś z dwa filmy otworzyć, żeby te wyświetlenia chociaż ciutkę ruszyły. Napiszcie może jakiś komentarz po angielsku czy po polsku, podziękujcie za pożyczenie Damianowi auta. Możecie też napisać mu jakieś pytanie, powiedzmy z tematyki chińskiej edukacji, bo w końcu jest nauczycielem, zapytać się o sytuację w Chinach. No najlepiej po angielsku, ale myślę, że nawet jak napiszecie po polsku, to i tak poradzi sobie z tym, wrzuci to w jakiś słownik i Wam odpisze. Samochód ten został zaprojektowany przez znanego brytyjskiego projektanta Petera Horebey chyba się nazywa, czy Horebey, nie jestem pewien, jak wymówić jego nazwisko. Pracuje on od kilku lat już dla Geely i projektują nowe samochody właśnie dla marki Geely, dla Volvo oraz Lotusa, którego 51% udziałów posiada również Geely. Design tego auta jest nowoczesny. Wiele krytyków śmieje się troszeczkę z Lynke, że projektanci, gdy właśnie zastanawiali się, jak wykończyć samochód, nie mogli zdecydować się na to, który materiał wykorzystać. I to może akurat ten konkretny model nie jest na to najlepszym przykładem, bowiem widziałem w bardzo wielu innych modelach od Lynke dosłownie niemalże wszystkie <laughs> możliwe materiały. Można było zobaczyć wszędzie wszechobecną alkantarę, która bardzo się brudzi, I z tego, co słyszałem, to w ASO jest bezpłatna usługa. Za każdym razem można wyczyścić tą alkantarę. Mamy tutaj akurat w tym samochodzie mamy skórę, mamy plastiki. W tym miejscu jest jakaś, proszę Państwa, guma. Tutaj jest aluminium. W niektórych miejscach jest coś, co ja widziałem w innym modelu, bardzo przypominało drewno. Tutaj może troszeczkę mniej, ale jest taki materiał drewnopodobny. No wszystko zostało tutaj, można powiedzieć, zastosowane, co tylko jest możliwe. Według mnie wyjątkowo w tym modelu jest troszeczkę bardziej estetycznie i właśnie dobrze, że właściciel zrezygnował z Alcantary. Ja widziałem w innych modelach, może Wam pokażę na zdjęciach, że tu wszędzie jest Alcantara. W wielu miejscach, gdzie najlepiej, najszybciej są w stanie te punkty ubrudzić się. Oczywiście Brytyjczyk ten nie zaprojektował tej krówki, którą tutaj być może widzicie. Właściciel tego samochodu zrobił coś dla mnie zupełnie nieakceptowalnego i niezrozumiałego, ale ja już to widziałem wielokrotnie w chińskich samochodach. Otóż zakupił paskudny pokrowiec skórzano, to jakiś materiał jest i to jeszcze ze słodziutką krówką, być może z myślą o swojej córce, i przykrył tym pokrowcem piękne skórzane fotele z takim obszyciem, jak tutaj może pokażę Wam na przebitkach, z niebieskimi niciami. Ja słyszałem, niektórzy tam narzekali no właśnie w komentarzach, że tutaj te przeszycia są troszeczkę twarde i być może to był jeden z elementów, który zadecydował o tym pomyśle, jaki tutaj został wdrożony. Rzeczywiście, jak ja dotykam tutaj te przeszycia, to one są twarde i być może jakbyśmy jeździli w samej koszulce, bez rękawków i tu gdzieś to obcierali, to byłoby to nie do końca przyjemne doznanie. Ja pytałem się, czy mogę to ściągnąć na potrzeby nagrania. Okazało się, że te pokrowce jakoś tam się ruszały i dlatego zostały one przyszyte od dołu. No, dla mnie to <laughs> jednak jest tragedia. No ale cóż, no, samochód prywatny i też nie wypada aż tak bardzo ingerować, tam coś rozrywać od dołu. Mamy też na dole tutaj takie pokrowce na podłodze, które być może zobaczycie na przebitkach. Też niespecjalnie dobrane, ponieważ one akurat mają przeszycia, skórzane pokrowce, które mają przeszycia żółto, biało, jakieś takie kremowe. Mamy też protektory na ekranach, tutaj wiele bombli widzę. Też bym to <laughs> najchętniej zerwał, no ale nie mój samochód, także nie wypada, musimy to jakoś przeżyć. Może jak to robi słynny motoryzacyjny, chyba jeden z największych youtuberów na polskiej scenie YouTube'owej, spróbujmy trochę poszarpać.
No tu nic nie ma. To jest takie gumowe. Ekran. No Zachar z kanału Zachar Off byłby ze mnie dumny. Tutaj, ale to tak... Może to? Nie, no też jest cicho. Wiecie co, spasowane naprawdę chyba są dobrze. O, tutaj te pokrętła troszeczkę hałasują. Myślę, że spasowanie jest dobre. Muszę Wam powiedzieć, że dla mnie to, co robi Zachar na swoim kanale, nie do końca ma jakieś sensowne zastosowanie, szczególnie na rynku tutaj na drogach chińskich, bowiem chińskie drogi są nowe, są płaskie i nawet jakby auto nie miałoby tych elementów dobrze spasowanych, to prawdopodobnie nie miałoby zbyt dużo możliwości, szans, aby zagrać tymi plastikami na chińskich drogach.
Każdy właściciel Lynk dostaje taką zapalniczkę Zippo. Mamy też otwieranie bezkluczykowe z telefonem lub zapalniczką w kieszeni. Zacznijmy od drzwi. W tym miejscu mamy pamięć dla dwóch kierowców, ustawień foteli i lusterek. A poniżej, jak widać, regulacja lusterek, okien, no bardzo ładnie dobrana kolorystyka. Kierownica jest oczywiście na full wypasie z asystentem głosowym, a przed kierowcą 12,3 cala ekran. Poza tym auto jest wyposażone w head display. Po środku mamy coś, co widzę, że jest już standardem, czyli tablet. Mówię, że jest standardem, ponieważ być może widzieliście prezentację mojego auta. Nie jest to model z wyższej półki, a już nawet w tym roczniku, czyli 21, mamy wielki tablet w standardowym wyposażeniu. A tutaj, proszę Państwa, jak widać, sterowanie wszechświatem, wentylowane dupeczki, internet 5G. Naprawdę łatwiej by było wymienić, czego tutaj nie ma. Auto to dzięki kamerom 360 stopni ma też już coraz częściej spotykany symulator jazdy. On sam uruchamia się, gdy jedziemy wolniej. Wydaje mi się, że już naprawdę trzeba być zdolnym, aby zarysować czy obić auto, mając te wszystkie udogodnienia dookoła auta. Zobaczmy to jeszcze z innej perspektywy w akcji. Zwalniamy w celu zawrócenia i kamera uruchamia się automatycznie. Mam wrażenie, że mamy takie dosłownie sekundę albo pół sekundy opóźnienia, ale musiałbym to więcej potestować. A pod ekranem mamy pokrętła manualne do regulacji temperatury dwustrefowej oraz ustawień siły nawiewu. Taka ciekawostka, w aucie tym mamy zestaw audio od Infinity. Oczywiście znajdziemy tutaj również ładowarkę bezprzewodową. Tutaj jest ośmiobiegowa automatyczna skrzynia biegów. W tym miejscu znajdziemy joystick do zmiany trybów jazdy.
Elektroniczny hamulec, ręczny parking, auto hold, światła awaryjne, pokrętło do multimediów, zasłaniane miejsce na napoje, które ma jedno miejsce niższe, ponieważ mamy przesuwany podłokietnik, co zaraz zobaczycie, ale możemy regulować głębokość tego miejsca w ten sposób. I proszę, o tym właśnie przed chwilą było. A pod podłokietnikiem znajduje się standardowo schowek z podstawowym wyposażeniem na wyjeździe w trasę w Chinach oraz złączami pierwszej potrzeby. A nad nami jest, przyznajcie, że ładnie wykonany panel z lampkami LED, kontakt z obsługą SOS, jeżeli doszłoby do wypadku, obsługa techniczna oraz szyberdach. Jeszcze zajrzyjmy do tyłu. Niestety wszystko jest zakryte przez wcześniej wspomniane pokrowce. Niska podłoga, nawiewy po środku. Pokażę Wam może zdjęcia z internetu foteli przednich z perspektywy pasażera na tyle, ponieważ wyglądają one ciekawie. A w tym miejscu jest też ładny podłokietnik, ale nie otworzymy go, ponieważ jest zakryty przez pokrowiec.
Zróbmy, proszę Państwa, to, co też bodajże wynalazł słynny <coughs> Zachar z kanału Zachar Off, czyli test siadania sam za sobą. On to bodajże nazywa test dwumetrowca. Ja ustawiłem fotel na kierowcę, który ma 1,80 m, ma 1,80 m. No i trochę miejsca zostało, ale luksusu nie ma. Te fotele jakoś nie za bardzo mi odpowiadają. Nie wiem, jak to wytłumaczyć, ale nie siedzi się. Twarde są bardzo. Nogi mam jakoś wysoko. Wydaje mi się, że są dosyć krótkie. Tutaj ten fotel. Nie jest za dużo miejsca przed nogami. No nawet jak tak wsunę nogi pod fotel, to jeszcze nie leżą one pod fotel kierowcy, to nie leżą tutaj mi uda, tylko cały czas są jakby w górze. Nie wiem, jakby to wyglądało na dłuższą trasę. Nad głową mam 2,5 palca, czyli no niezbyt wiele. Te fotele mają takie, ojejku, zapomniałem, jak to się nazywa, takie wypustki po bokach, które mają nas trzymać w trakcie jazdy, troszeczkę jak przednie fotele. I przez to, ja to też czytałem, recenzenci niektórzy narzekali, że przez to, że mamy tutaj takie mocowania po bokach, które sprawiają, że nie latamy na zakrętach, to też to przednie, nie przednie, tylko środkowe miejsce siedzące dla trzeciej osoby po środku, no jest
Bardzo symboliczne, żeby nie powiedzieć fatalne. Zanim przejdziemy do wrażeń z jazdy, jeszcze rzućmy okiem na bagażnik. Otwiera się on w interesujący sposób. Mamy tutaj taką czujkę w literze O, którą należy nacisnąć. Otwierany jest elektrycznie. Symboliczny, no ale to jak to można powiedzieć przystało na kompaktowego SUV-a. Fotele tylnie można położyć w razie potrzeby prawie że na płasko. Jest dosyć wysoko, no ale auto jest wysokie. No i chyba tyle w temacie. Litraż podam Wam w napisach. Proszę Państwa, co go pcha do przodu? No, muszę powiedzieć, dosyć fajna jednostka, szczególnie na taki niewielki, kompaktowy SUV. Jest to silnik opracowany przy współpracy Volvo i Geely, tutaj oznakowany symbolem Lynk. Benzyna 2.0 turbo, 254 konie mechaniczne, przeliczane bodajże na 187 kW. Maksymalny moment obrotowy 350 Nm. Proszę Państwa, wrażenia z jazdy. To jest samochód, który jest znacznie silniejszą, ma tę jednostkę pod maską w porównaniu do wcześniej prezentowanego Wam Chang'ana CS35. Ale momencik, to trochę zwolnię. Ale muszę Wam powiedzieć, że wrażenia z jazdy są bardzo podobne. Mimo że jest to SUV, to jednak jest lekki, kompaktowy, ma dużo mocy pod maską. Ja się czuję troszeczkę, jakbym jeździł takim go-kartem.
Proszę Państwa, silnik w tym samochodzie jest niezwykle cichy. To jest dobrze też wyciszone auto, ma podwójne szyby. Spalanie, jakie podaje producent, wynosi 7,5 litra na 100 km. Wydaje mi się, że to spalanie jest raczej nieosiągalne. Tutaj teraz komputer pokładowy pokazuje mi 15,5 litra, ale myśmy dzisiaj troszeczkę tym autem szaleli. Lynk zaleca, aby zalewać bak benzyną 95-oktanową. Mówię o tym dlatego, że jeżeli oglądaliście odcinek o tym, ile kosztuje paliwo i jakie jest paliwo w Chinach, to wiecie, że najpopularniejszym paliwem jest benzynka 92-oktanowa. No tutaj trzeba lać na bogato 9,5. Skrzynia biegów w tym samochodzie nie jest to popularna dwusprzęgłówka, którą mam na przykład w moim aucie, która ma w zwyczaju tak zwane kangurowanie, czego ja już się nauczyłem unikać, ale trochę mi to czasu zajęło. Tutaj bardzo płynnie zmienia ona biegi. No jest to znacznie przyjemniejsze. U mnie w Havalu jest nawet taki malutki problem, z którym też nauczyłem się już żyć i radzić sobie. Mianowicie zdarza się, że przeciąga on, szczególnie w wersji sportowej i normalnej, bo tam mamy trzy tryby jazdy w moim Havalu. Zdarza się, że przeciąga on troszeczkę te niższe biegi i muszę wtedy wymuszać łopatkami zmianę na wyższy bieg. Tutaj nie widzę takiego problemu. Samochód ten posiada czujniki w 360 stopni, które łącznie z kamerą 360 stopni pozwalają nam zaparkować w najciaśniejszych zakamarkach. A poza tym oczywiście samochód posiada tempomat aktywny, który utrzymuje wybraną prędkość. To raczej się wykorzystuje głównie na autostradzie. Pozwala troszeczkę odpocząć nodze. Wybieramy prędkość, samochód utrzymuje tą prędkość i w momencie, kiedy widzi przeszkodę, no w tym przypadku raczej samochód przed nami, sam spowolni i sam przyspieszy, jeżeli jest taka możliwość, powróci do wcześniej wybranej prędkości. Właśnie zapytałem się właściciela, czy samochód ten w momencie, kiedy korzystamy z aktywnego tempomatu, spowolni na drodze, jeżeli będziemy mieli ograniczenie prędkości poniżej wybranej, ustalonej prędkości. No, powiedział, że samochód sam nie zwolni, ale zwróci nam uwagę, że nastąpiła taka zmiana. I ja widziałem tutaj na ekranie, ojejkuś, brakuje mi teraz słowa, no na szybie, <laughs> jak jeździłem dzisiaj, pokazywało mi, kiedy przekraczałem prędkość.
I w tym miejscu, proszę Państwa, zakończymy dzisiejszy odcinek. Pamiętajcie o tym, aby ocenić materiał łapką w górę lub w dół, jeżeli się nie podobało. Może napiszcie jakiś ciekawy komentarz. Zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. Zasubskrybujcie kanał mojego kolegi i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Zajdzień!